Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego dla nas włócznią boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Tę najświętszą ofiarę sprawuję w intencji zmarłego Eugeniusza Narusza. Jest to czternasta msza święta gregoriańska. Dzisiaj wspominamy błogosławionego Michała Kozala, biskupa i męczennika. Urodził się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim. Był kapłanem pobożnym, gorliwym, chętnie katechizował, posługiwał w konfesjonale i głosił Słowo Boże. Nie mogąc podjąć studiów z powodów rodzinnych, sam się dokształcał. Pełnił funkcję ojca duchownego i rektora seminarium. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku został biskupem pomocniczym diecezji włocławskiej. Aresztowano go, aresztowano go niebawem po wybuchu drugiej wojny światowej. Z powodu swojej postawy, pełnej wiary i godności, był szczególnie prześladowany. Przez cztery ostatnie lata swojego życia był więziony przez hitlerowców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku zabito go zastrzykiem fenolu w obozie w Dachau. Został beatyfikowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku przez papieża Jana Pawła drugiego. Uczmy się od dzisiaj, od dzisiejszego patrona wiary niezłomnej, budowanej nieustannie na relacji z Panem Bogiem i opartej na słuchaniu Słowa Bożego i celebracji Eucharystii. U początku tej celebracji uznajmy przed Bogiem naszą słabość i grzeszność. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty obdarzyłeś błogosławionego Michała, biskupa i męczennika, łaską szczególnego nabożeństwa do Najświętszej Eucharystii oraz heroicznym męstwem w obronie wolności Kościoła. Spraw, abyśmy za jego przykładem i wstawiennictwem umocnieni łaską tajemnicy eucharystycznej mogli wytrwać do końca w wyznawaniu prawdziwej wiary. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Bracia, napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo: w czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nie dając nikomu sposobności do, do zgorszenia, aby nie wyszydzono naszej posługi, okazujemy się sługami Boga przez wszystko. Przez wielką cierpliwość, wśród utrapień, przeciwności i ucisków, w, w chłostach, więzieniach, podczas rozruchów, w trudach, nocnych czuwaniach i w postach, przez czystość i umiejętność, przez wielkoduszność i łagodność, przez objawy Ducha Świętego i miłość nieobłudną, przez głoszenie prawdy i moc Bożą, przez oręż sprawiedliwości zaczepny i obronny, wśród czci i pohańbienia, przez zniesławienie i dobrą sławę. Uchodzący za oszustów, a przecież prawdomówni, niby nieznani, a przecież dobrze znani, niby umierający, a oto żyjemy, jakby karceni, lecz nie uśmiercani, jakby smutni, lecz zawsze radośni, jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby z nim, żeby iść z nim tysiąc kroków. Idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Oto słowo Pańskie.
Przez Chrystusa, lekarza dusz i ciał, zanośmy do Boga nasze prośby. Módlmy się za papieża Franciszka, aby Bóg darzył go zdrowiem i zachował go dla dobra Kościoła. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszą ojczyznę, aby za łaską Boga mogła się cieszyć zdrowiem moralnym. Ciebie prosimy. Módlmy się za chorych, aby Pan Jezus dał im ulgę w cierpieniu. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, szczególnie za Eugeniusza, aby znaleźli się w gronie wybranych. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych, abyśmy potrafili przyjmować cierpienie i niesprawiedliwość z pogodą ducha. Ciebie prosimy. Wszechmogący wieczny Boże, w Tobie szukamy pomocy w naszych potrzebach. Przyjmij łaskawie nasze pokorne prośby i obdarz nas Twoimi darami. Przez Chrystusa, Pana naszego. Z rąk kapłańskich przyjmij, Panie, tę ofiarę chleba wina, co się wkrótce dla nas stanie. Jesteśmy już hojność otrzymaliśmy chlebowym życie. Otrzymaliśmy wino Krzyżowego grzechu przenieśmy coś z duchowym. Przyjmij nas Panie z przytomnym duchu pokory i sercem skruszonym, nasza ofiara się przytomnym Panie Boże, by się Tobie podobało. Nasze zmywa i uśmierza gniew Twój, Panie. Niech nas z niebem pojednywa i uzyska przebłaganie. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Wszechmogący Boże, przyjmij dary, które składamy w dniu błogosławionego Michała Męczennika. Niech będą Tobie miłe, tak jak cenna w Twoich oczach była ofiara jego życia. Przez Chrystusa Pana naszego. <clears throat> Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, Ty w męczeństwie błogosławionego Michała ukazałeś cuda swojej łaski. On bowiem, naśladując Chrystusa, przelał krew ku Twojej chwale. Ty sprawiasz, że moc słabości się doskonali i umacniasz słabych ludzi do złożenia świadectwa wierze przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego łącząc się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Zbigniewem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Eugeniuszu i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Janem Chrzcicielem, z błogosławionym Michałem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Amen, amen, amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, który łącznie będziemy przyjmować na życie wieczne. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca, za współdziałaniem Ducha Świętego przez Twoją śmierć dał życie światu, wybaw mnie przez Najświętsze Ciało i krew Twoją od wszystkich nieprawości mych, od wszelkiego zła. Spraw tak, żebym zawsze zachował Twoje przykazania, nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Jesteśmy wydawani na śmierć z powodu Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym śmiertelnym ciele.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech przyjęty Najświętszy Sakrament da nam tę moc duszy, dzięki której błogosławiony Michał Męczennik wiernie Tobie służył i odniósł zwycięstwo nad cierpieniem. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Serdeczna Matko, opiekun rodzin, niech się